Witaj serdecznie. Rafał Meteor z tej strony. Ten widok, który właśnie widzisz, to jest, można powiedzieć, nieziemski widok. Czy kiedykolwiek marzyłeś, czy marzyłaś o tym, żeby zobaczyć Ziemię z kosmosu? W tych czasach dzięki technologii i dzięki Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, czyli I S S, mamy tą możliwość. To jest właśnie taki widok nagrany wczoraj. Międzynarodowa Stacja Kosmiczna powstała w wyniku połączenia projektów budowy rosyjskiej stacji Mir dwa, amerykańskiej Freedom oraz europejskiej Columbus. Miały one na celu spełnienie marzenia o stałym pobycie ludzi w kosmosie. I od drugiego listopada dwutysięcznego roku jest to możliwe. Udało się to zrealizować, bo właśnie tego dnia dotarła na I S S pierwsza stała załoga. Na pewno ciekawi Was, ile takich wschodów i zachodów słońca ze stacji kosmicznej widać. Liczba może Was trochę zdziwić, bo jest to piętnaście i pół okrążeń dziennie, czyli piętnaście razy kosmonauci przebywający na I S S widzą wschody i zachody słońca. Wy właśnie widzicie jeden z takich za- zachodów nagrany live. Tak szybko zachodzi właśnie słońce. Ten widok jest naprawdę fantastyczny. Zresztą co tu dużo mówić, popatrzcie sami. Na pewno każdy z Was podróżował nieraz samochodem. Prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, sto dwadzieścia, może niektórzy nawet jechali dwieście i więcej. Robią wrażenie, prawda? Wydaje nam się, że dwieście kilometrów na godzinę to już jest prędkość zabójcza. To co powiecie na to, że I S S średnią prędkość, którą osiąga, to jest siedem kilometrów na sekundę. W przeliczeniu na bardziej zrozumiałe dla nas jednostki to jest ponad dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów na godzinę. Robi wrażenie, prawda? Popatrzcie, jak właśnie zachodzi słońce. Naprawdę fantastyczny i cudowny widok. I to jest live. Ach, zapiera dech w piersiach, po prostu, no brak słów. Po prostu cudo.
Nie bez kozery Albert Einstein powiedział kiedyś, że logika zaprowadzi cię z punktu A do punktu B. Wyobraźnia zaprowadzi cię wszędzie. Z kolei inny wielki człowiek, czyli Marek Aureliusz, powiedział, że wszystko, co słyszymy, jest opinią, nie faktem. Wszystko, co widzimy, jest punktem widzenia, nie prawdą. Trudno się z nim nie zgodzić, prawda? Anthony Robbins zaś powiedział, że każde wielkie osiągnięcie zaczyna się decyzją, żeby spróbować. Często popełniamy ten błąd, że uzależniamy swoje decyzje, swoje działania od tego, co <laughs> powiedzą inni. A przecież oni za nas tego życia nie przeżyją. Każdy ma swoje życie i każdy powinien mieć odwagę decydować o sobie. Często tak nie robimy, bo boimy się, co powie rodzina, znajomi, ciotka, pociotka, kuzyn, nie wiadomo kto, bo wydaje nam się, że jeżeli mamy jakąś wiedzę, która jest mała, oni na pewno mają większą. Tylko że to nie oni przeżyją twoje życie. Will Smith powiedział kiedyś bardzo mądre zdanie. Nigdy nie daj sobie wmówić, że nie możesz czegoś zrobić. Masz marzenie, to je chroń i realizuj. Ludzie nie potrafią sami czegoś zrobić, więc mówią, że ty też nie możesz. Dlatego ich opinie nie mają znaczenia. Jeśli czegoś chcesz, zdobądź to. Kropka. Ciężko nie, przyzna- nie przyznać Willowi racji, prawda? Natomiast Richard Branson, multimiliarder, którego chyba zna większość z nas, powiedział także bardzo mądre słowa. Jeśli ktoś oferuje ci niesamowitą możliwość, a ty nie jesteś pewien, czy dasz radę, powiedz tak i naucz się, jak to zrobić. I właśnie taką szansę ja ci daję. W swoim życiu zawsze kierowałem się zasadą, żeby robić coś albo dobrze, albo nie robić tego w ogóle. Jeżeli kochać, jeżeli cokolwiek robić, pracować, robić coś z pasją, poświęcać się temu i robić jedną rzecz porządnie, od początku do końca i całym sobą, a nie łapać dziesięć srok za ogon i z tego najczęściej nic nie wychodzi. Tutaj w biznesie jest dokładnie tak samo. Jestem w tym projekcie od ponad trzech lat, od dwóch i pół roku aktywnie i wiem, że to jest po prostu to. To jest ta moja szansa, którą ja wykorzystuję. Ale że zawsze jestem taki, że chcę się dzielić z innymi, z bliskimi, znajomymi, z tymi ludźmi, których lubię. Dlatego każdemu z was, których mam jako znajomych na fejsie, wysłałem nowy filmik przedstawiający nowy świat Wii.
I prośbę, żeby każdy z Was zobaczył, co to jest i żeby, jeżeli mi chociaż w jakimś małym stopniu ufa, żeby zarejestrował się i powiem Wam, że parę osób to zrobiło. Spośród tych osób wylosuję jedną, która pojedzie na mój koszt do Monachium osiemnastego września na wielką galę startu nowego wee dwa zero. W hali olimpijskiej ponad piętnaście tysięcy osób będzie świadkami startu nowej marki. Startu giganta. Giganta, który rodzi się na waszych oczach, na naszych oczach, bo powiedzcie sami, czy Google co roku powstają? Czy taka firma jak Uber powstaje co roku? Czy taka na przykład płatność kartami plastikowymi też pojawia się co roku? Nie. One są tylko raz. To są szanse, które ci, którzy mieli do tego dostęp, potrafią wykorzystać. Reszta może tylko zazdrościć i po czasie powiedzieć, że no fajnie by było wiedzieć wcześniej, człowiek mógłby naprawdę fajnie sobie zarobić i tak dalej, i tak dalej. Takie ujlutki. Natomiast ja daję wam tą szansę. Na naszych oczach powstaje gigant. Marka, którą za chwilę będą kochać absolutnie wszyscy. Powstaje gigant, o którym nawet wielu się nie śniło. Zapraszam, zapoznaj się, z czym masz do czynienia, czym tak ostatnio ten Meteor spamuje, ale jeżeli rzeczywiście poznasz i zobaczysz, jakie tu są możliwości, jaka dźwignia finansowa, której żaden instrument finansowy nie oferuje, to wtedy mi podziękujesz. I te osoby, które mi zaufały już i które jeszcze mi zaufają, na pewno mi podziękują. Na prawie koniec wielkie słowa wielkiego aktora, z którymi nie sposób się nie zgodzić, a powiedział tak. Możecie spędzić całe życie myśląc o tym, jakąś wybrać ścieżkę, ale ważne jest to, co dzieje się w tej chwili i decyzje, które podejmujemy albo z miłości, albo ze strachu. Wielu z nas podejmuje decyzje w oparciu o strach nazwany praktycznością. To, czego pragniemy, wydaje się być poza zasięgiem i śmieszne wydaje nam się, że możemy tego oczekiwać, więc nigdy o to nie prosimy. Ja jestem dowodem, że możecie o to prosić. Mój ojciec mógł być wielkim komikiem, ale nigdy nie uwierzył, że to może być możliwe, więc dokonał konserwatywnego wyboru Zamiast tego wybrał bezpieczną posadę księgowego i gdy miałem dwanaście lat, zwolniono go z tej bezpiecznej posady i nasza rodzina musiała robić wszystko, by przetrwać. Nauczyłem się wiele ważnych rzeczy od ojca. Jedną z nich jest to, że możesz ponieść porażkę, robiąc coś, czego nie chcesz. Więc równie dobrze możesz podjąć ryzyko robienia tego, co kochasz. Te słowa powiedział nie kto inny jak sam Jim Carrey. Dlatego nie bójcie się marzyć. Marzenia są po to, żeby je realizować. Dlatego jeszcze dzisiaj i ty możesz być częścią tego pomysłu i biznesu. Tej koncepcji, która w ultranowoczesny sposób łączy płatności mobilne, zakupy online, narzędzia wspierające małych i średnich przedsiębiorców oraz cashback. Jeszcze nie jest za późno. Nie przegap swojej szansy. A na koniec obejrzyjcie filmik przygotowany przez firmę Serviceplan, który jest zwiastunem właśnie tego Big Bangu, tych narodzin marki. Miłego dnia, dziękuję.